Słyszycie? Odprawa jest podobno. Mati, poleżysz sobie później w namiocie.
Dobra. Generalnie namiot jest sprawny. Sumowanie. Dobra.
Czyli pierwsza awaria
Wystaje z niego.
No, to jest ta noga, która uciekła do góry.
zażegnana.
Ona się...
Dobrze, ci z was, którzy już byli tutaj, znaczy tutaj w tej okolicy, to wiedzą mniej więcej, czego się spodziewać. Chociaż byliście w grudniu, to też trochę może być inaczej. Ale niektórzy byli tak jak Kondzio na przykład rok temu w lecie. Te trasy, to jest, co wam teraz wysłałem, Locus je interpretujesz, to jest 1200 km, jest nieprawdą, to jest, bo to są ponakładane różne traki <clears throat> niejednokrotnie na siebie, więc myślę, że tak naprawdę jest tam, nie wiem, 600-700 km tego wszystkiego.
Powiedz mi, gdzie mam sobie wejść, żeby te traki?
Standardowy wyciek, dobrze znany, trzeba wzmocnić na tym łączniku. To jest najgorszy punkt w ogóle, on się tak bardzo łatwo łamie, on i tak jest już wzmocniony rureczką wewnątrz, ale coś tam puszcza.
Tam. Nic nie szukajcie.
Prześwitu. Szukamy prześwitu.
<laughs> Zajebista pamiętajka. Mamy problem z chłodzeniem, a tutaj jest taka piękna rurka z wodą. Może będziemy jeździć tak daleko, gdzie ta rurka nam pozwoli. Majówka Gruz Rally, 100% cukru. Nalajcie, chillowo, będziemy sobie dzisiaj jeździć. Gdzie się wybierasz?
Idę uzupełnić Borygo do pełna. <laughs>
Ej, a wy dalej namiot macie rozłożony? Co tu się dzieje?
Ja tutaj leżaczek sobie.
No właśnie widzę, że leżaczek się pojawił.
Buty nie wiem, czy brać. Chyba nie.
Łatwiej umyć nogi niż buty.
No dokładnie.
Ale leżaczek fajna rzecz. No, zajmuje dużo miejsca.
No.
Ale jest dobry.
Ale wczoraj narzekał na niego.
To jest uchwyt na tableta. Tutaj montujesz od spodu.
<laughs> Ty no
I lecisz. To się zateguje. Idealnie.
Najbardziej popularna naklejka.
To kleimy. Ostatnio mierzyłem i oczywiście było krzywo, a teraz jak wiatr zawieje, tak będzie.
To nie mierz.
O.
I dalej jest krzywo. Idealnie, idealnie krzywo i ten.
Pięknie!
Ale na gorącą blachę to jest masakra. Idealnie. No tu jest chłodniejsza blacha, to jest fajnie.
Tak, oczywiście. Po prostu to jest na patencie. Proszę, 10 zł.
Dziękuję.
Ale jaki my mamy support, no! <laughs> Teraz.
A, bo tu jeszcze jakieś latajdło będzie.
Nie wiem, przynajmniej wiatraczek macie jeden.
Tu mamy koniki, a przed nami krówka. Wyjechaliśmy kawałeczek i piaseczek niestety pokonał nasze Seicento. To wyjechali? Seicento sobie samo poradziło, ale nie ma takiego wyjeżdżania bez nagrywania. <laughs> Jedziemy w takim składzie. Skoda, później jedzie Yariska, następnie jedzie Ford, a po Fordzie jedzie Seicento.
Tu lasu taki bajzel.
Bo to jest oryginalne Cinquecento?
To jest 500 chyba, nie?
No, czyli Cinquecento.
No. Pierwsze, pierwsze.
No. To jest na traku, a
Nie, nie naszym.
dwa auta mają inny trak i dwa auta inny, tak?
Ale nasz trak biegnie tamtędy, tam gdzie staliśmy.
Ale to...
Pokażcie telefony.
Z kolei on ma jeszcze innego traka, bo jeszcze w inną stronę.
Nie no, ja ściągnąłem, czekaj, pobrane pliki.
<laughs> Jedziemy Wojtkową.
W ogóle, czekaj,
<laughs>
No.
pobrane rzeczy.
Każdy ma innego traka.
Ja mi się najbardziej podoba twoja wersja, Wojtek.
Wiesz co, ja...
Najlepsza.
To...
Delikatna zamotka, 4 mapy, każda pokazywała coś innego, ale może gdzieś dojedziemy, zobaczymy. Odkryłam, co się stało w aucie, nie wiem, co z tym można zrobić.
Tak.
Jak stwardnieje, to jak metal.
Tutaj go chwycę do tego uchwytu dużą powierzchnią. Ale go...
Będzie lepsze niż oryginalne.
Wyklepane i do przodu.
Może patent zrobisz. Jakąś kasa będzie z tego.
Dobra, git.
Mamy nowe rescue car, tak?
Rescue car, tak.
Wy jesteście teraz rescue car.
Tak, tak wyszło, no.
<laughs> Zaparkowany. Na podłodze. O, mech tutaj jest, od strony północnej.
Nie ruszaj tego. To jest suche.
Aha. Dobrze, że się mocniej nie ten. No to mamy.
Przejeżdżał ktoś od naszego przejazdu, czy nie?
Mhm. 15 samochodów wtedy jechało.
VW Skoda.
15 samochodów!
Tak, prawda, prawda.
<laughs> Nie jesteś ostatni.
Widzę, że nawet żabeczkę ten.
Bo próbowałam tą żabką na początku, ale to było lepsze, ale...
No. No, to jest takie trochę niewdzięczne.
Teraz zobaczmy, jak on to robi.
A czemu to jest przesunięte?
No, my próbowałyśmy ściągnąć.
Widać, że ktoś tu coś próbował, no. O, tak to zrobimy. To ogólnie jest jakoś tak, że tu niektórzy robią taki patent, że to tak, że to zaciskają i wsadzają tu jakąś nasadkę i to się wtedy trzyma.
Tak. Ja nie miałam tego ściągnąć. Aha.
No i co? Jeden mamy.
Ja nie miałam tego zrobić. No do tego etapu już nie.
A, tutaj jeszcze trzyma chyba na nim? Nie, już nie. Dobra.
To musiałyśmy to przesunąć.
Dobra, udało się dorwać. Jesteśmy z powrotem. Podmieniamy, żeby nie było.
Pora spróbować.
Trzymaj.
Tak, to jest w końcu majówka. Ja mogę odpocząć.
Coś mnie tutaj blokuje, bo normalnie to bym wyjechał.
Migaj, migaj.
Normalnie możesz przydrzeć.
No co?
Żarty żartami, ale dziękujemy.
Si.
I zgodnie z gruzową zasadą, jak pomagacie innym, to zawsze znajdzie się dobra dusza, która pomoże wam. Także dzisiaj to my potrzebowaliśmy pomocy i Ford wspomógł nas w tej niedoli.
Nam pomógł. Tak. Tuksisze od kogoś z ekipy. Coś się tu z kółkiem podziało.
No niestety. Także nasza awaria to przy tym nic.
No, nasza awaria to spokój. O, przyjeżdżaliśmy tutaj. Jak wam mapka pokazuje, trzymamy się traka?
Trzymamy.
Okej.
Niestety, mimo wymiany tego zbiorniczka, mieliśmy dalej problemy, jeżeli chodzi o temperaturę. Teraz mamy stałą, ale nie mamy klimatyzacji. Nie ma klimy, ale jest klimat.
Czyli to coś...
<laughs>
Tak. Więc to coś od klimy ogólnie, więc no na razie testujemy, jedziemy bez klimy i na razie 90 stopni cały czas. Więc jest ideolo. Także zostajemy bez klimki.
Tak. Ale wydaje nam się, że to musiało coś, nie wiem, jakaś siła rozwalić to.
No pewnie tak, bo nam ciśnienie wzrosło <laughs> przy 110 stopniach. No i wtedy puścił ten zbiornik, który się rozwulkanizował.
Także nie jest to normalny objaw, z czegoś to musi wynikać.
No, dokładnie. Czyli bez klimy leci.
No, ale zobaczymy jeszcze za jakiś czas, zatrzymamy się, uwaga, mroza. Wydaje mi się, że jeżeli teraz temperatura nie rośnie, to bez klimy można żyć. Jeździłam w Cinquecento z grzaniem latem, także jestem uodporniona.
Tak.
<laughs>
Halo?
Siemka, siemka, jak tam u was?
Siemka. No właśnie się wygrzebaliśmy i jedziemy trochę poza trakiem, bo tamtędy jak trak prowadzi, to się nie uda. Ale mogę wysłać pinezkę, gdzie wyjedziemy.
A wy znaczy wykopaliście się z tego miejsca, gdzie tą pineska była, tak?
No to co Misiek wstawił, no?
Mhm.
Czy ktoś już był na tym trudnym miejscu? No to my się właśnie tam pokopaliśmy i w ogóle.
Mhm.
I dopiero właśnie się wygrzebaliśmy.
No my chcemy tam pojechać, ale my jeszcze mamy kawałek do tego miejsca.
Aha.
Także no będziemy się łapać, no bo ja się zastanawiałam, czy wy się wygrzebaliście, czy nie, żeby ewentualnie pomoc przynieść. No.
Nie, słuchaj, jak wyciągnął Forestera, więc generalnie git.
No, pięknie.
<laughs> Pięknie, pięknie.
<laughs>
Miło słyszeć takie słowa.
Tak, i skorzystaliśmy z obu wyciągarek. Nie jednocześnie, <laughs> ale obie były w użyciu.
Uuu. No i git.
Czyli warto było instalować, dokładnie.
Tak, zdecydowanie.
Taki potwór, to jest takie wielkie.
Tam w prawo, tak?
Mati się tu mniej więcej zatrzyma. I tam będzie jechał kołem. Najprawdopodobniej. Znaczy taki jest plan, ale zobaczymy, jaka będzie realizacja.
A, bo on jedzie kolejną.
No tak.
Daj mu blokadę!
No. A dasz radę do tyłu? To chyba musisz rozpędem. Nie, chyba zawisło.
Łopata, dawaj drugą. Dawaj drugą. Po prawej, po prawej.
Tu gdzieś jest mała. Trzymaj.
No do tyłu właśnie, nie?
Trapy pod przód, nie?
Nie, no właśnie, ja bym to podkopała, żeby w ogóle do tyłu
A czekaj, bo chcę trochę podkopać.
Aha, żeby dupa tam była niżej.
on wyjechał.
Nie no, masz taką większą może, co?
No.
<laughs> Jezu, żartowałam.
Daj.
Najbardziej to mi się podobają w tej scenie twoje buty, Monia. No Mati, ty masz lepsze jeszcze.
No a jak?
Nie kurwa.
Tylko że...
Chyba do haka tam doszedłeś, albo do jakiegoś korzenia.
Nie, korzeń, wiesz?
No.
Tylko że...
Niewiele brakuje.
Już trochę dalej, co?
No.
Tak, dużo, dużo dalej.
A jak wygląda ta dziura po haku? Można by ją powiększyć może, jak on jest z przodu.
No teraz trzeba by ją trochę.
Czekaj chwilę. A, dobra.
No, jak ta dziura po haku? No jesteśmy kawałek dalej.
No, przesunąłem się trochę.
Spróbujemy pchnąć, jak nie, no to szarpiemy, bo jemu tyci brakuje w sumie. To tylko do przodu, nie?
Do tyłu jechać.
Jak?
No, napierdalaj tam już dalej.
Jedź!
Chciałem wam wszystkim podziękować serdecznie. I te trapy to są potrzebne.
No to jednak pakujemy z powrotem wszystko.
Jak tu trzeba dalej to obmyślić? I co Moniś wyszedł?
Dobra. Uwaga, bo się obracam.
Wyszedł!
Ale idzie tam.
No ale on stanie w pół.
Znaczy nie takim pełnym, tutaj tak z czuciem, bo tutaj chyba powinienem dojechać, mam nadzieję, na trakcji, a tutaj to już później, żeby tak się przynajmniej przepłynął jak coś.
Niepełnym, z czuciem. Dobra, ja się odsunę.
My tu przejedziemy prosto.
Pięknie.
Ja bym tutaj został, bo jak coś, to ja mam dużo lin i cię po prostu pociągniemy do przodu.
Pieprzymy. Tylko Mati, ja muszę...
A nie dasz rady tak jak ja?
No bo jak wpadnę w kolejne, to zaś tą ciężką dupą jak tu...
No wiesz, jak wpadasz w kolejne, to wtedy sandał, nie? I tak. A nie możesz tak jak ja...
No nie no, jak wpadnę w kolejne, no to po prostu zamkać podłogę, ale...
No, może cię wciągnąć. No.
To musisz bardziej tak nie.
Prosto. Trochę na lewo koła. Teraz prostuj do mnie koła. I teraz jedziesz prosto, no. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jedziesz, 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 bardzo dobrze. Możesz dać kierę, dobra, czekaj, jedź prosto, jedź, tak jak idzie. Teraz kiera delikatnie do mnie, do mnie, do mnie. W prawo. Dobrze, dobrze, jeszcze w prawo. Dobra, i już jesteś na, czekaj, koło masz na wysokości drzewa, jesteś na tym bezpiecznym miejscu, więc teraz musisz tylko hopsnąć przez to. To ja ci odjadę. O nie, którędy ja tu wszedłem?
Dokładnie drugą stroną.
No wiem. Już, już, już.
Filmik Irkowi i się filmach.
Co?
Wyślę ten filmik Irkowi.
No dobrze, jest.
Tak.
Nie straszysz ojca. Jeszcze moim własnym.
Jeszcze, jeszcze, dobra, w prawo. No i git. Jednak ciekawie było. Możemy później odbić na drogę, ale niekoniecznie musimy.
A my w końcu wiemy, co robimy, czy nie?
Tak, siadamy, jedziemy.
Aha, okej.
Nie trzeba go wyciągnąć do góry po prostu, wiesz?
Nie, naokoło kółka, czekaj, on tak nie trzymał. No.
O, tu go do góry wyciągnąć. O, no.
Teraz nie wiem, czy jak nie pojedziesz do przodu, czy on nie wypadnie.
No to czekaj.
Ręce są.
Ale tak...
Patrz powoli. Gdzie?
Tak tyci, tyci jedź tylko.
Do przodu czy do tyłu?
Do przodu, pół obrotu koła, no. Dobra? Tutaj już nie ma, jest coś innego. Dobra, wypadł teraz. Uwaga.
On u góry był.
Dobra, jest.
Nie, jest wypad teraz.
To jest to. Co było?
No.
To szerszenie, ja w ogóle życie dla was narażam.
No. Podsumowanie pierwszego dnia. Za dużo nie pojeździliśmy, ponieważ nasz zbiorniczek postanowił zrobić szampana. No ale najważniejsze jest to, że dalej możemy jechać, bo najgorsze są takie chwile, kiedy nas wyklucza jakaś awaria. Także kierujemy się na bazę i będziemy majówkować.
Fajnie.
Po to tu przyjechaliśmy, nie tylko po jazdę.
Chill.
<laughs>
<laughs> Fajnie, że udało się ogarnąć tą awarię. Z Wojtkiem pojechaliśmy, no straciliśmy 2 razy 40 minut, plus tam wymiana 10 minut. No, 2 godzinki, ale jest git. Bo jedziemy dalej, to jest najważniejsze.
Także kończymy na kołach. Ogólnie problem mamy dalej, ale to już mówiłam wcześniej.
Tak.
Także najprawdopodobniej nie można mieć włączonej klimatyzacji, trzeba mieć włączony klimat. I z tą myślą i ze złamanym paznokciem Was zostawiam.
Tak jest.
<laughs>
I śpimy w taki sposób. Inni śpią w taki sposób. Przejrzymy wszystkie sposoby spania. No tutaj taki standardzik, trochę tak jak my. Tutaj jest bardzo fajny sposób na spanie. Nieziemski wręcz nawet.
Ponadziemski.
Ponadziemski. Tutaj jest trochę bardziej przyziemski sposób na spanie, ale <laughs> niesamowity.
Klimatyczny.
Klimatyczny. No ta przyczepka to jest bajera.
Ten jest odjechany, bo na kołach.
Tak, odjechany na kołach. No po prostu bajka. Pozwolimy sobie zajrzeć. Patrzcie, tutaj jest w ogóle miejsca na jakieś bety, które można ze sobą zabrać. Wygląda to tak. Tak. No przyczepka jest ciekawa.
Tak.
A co najlepsze, to zawiecha jest w ogóle fajnie rozwiązana, bo to wszystko jest na wahaczu. Nie wiem, czy tu coś widać. Jest tak, wahaczyk. Także pięknie to wszystko ładnie pracuje. Nie ma belki, która ogranicza miejsce do pakowania. Także cały spód jest praktycznie wolny. Nie no, baja.